Noc nadchodzi. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi, nadchodzi. Noc nadchodzi głucha.
Siemanko, w kolejnym vlogu, już po żniwach. Dzisiaj zaczynamy ostro z uprawą. Jadę zamontować nowe dłuta do topdowna Väderstada 5-metrowego. O, stoi Johnny. Jak w pit stopie. A tam pomożesz nam? Weźmiesz ten, z drugiej strony weźmiesz parę nosków i pozakładasz razem ze śrubami, pozakręcasz, a ja będę dokręcał tylko, nie? Pneumatem.
To musisz go chyba ręką docisnąć do góry, wiesz?
Aha. Okej, a więc wyjeżdżamy z topdownem. Zestaw bardzo podobny do zestawu Shoko. Jedynie tylko ciągnik się różni, bodajże. Nie jestem pewien. Ale tak, <clears throat> jedziemy uprawić 10 hektarów poprzeczniaka. <laughs> Dziś jakoś około tego będzie. Bo po prostu jest strasznie twardo tam i nie chcemy, żeby były później jakieś komplikacje z siewem rzepaku. Będziemy się... Po prostu się obawiamy, że tam będzie za twardo, będzie gruda i po prostu ten rzepak będzie miał problem, żeby wzejść. Także jedziemy tam, doprawimy tylko. Ścieżki przelecimy. Wracamy się, odczepiamy top-downa i lecimy po talerzówkę Horscha 6-metrowego, Jokera bodajże, na testy. Wzięliśmy na parę dni. Porównamy sobie Horscha do Farmeta.
Jak się spiszą, zobaczymy. Mianowicie jedziemy do Niemiec. Mamy kawałek drogi do przejechania. Więc sobie po prostu porównamy, jak to wygląda cenowo i jak to będzie wyglądało na polu. I czy jakoś odbiega od między Farmetem a Horschem, powiedzmy. Bo Farmet 8-metrowy ma do nas przyjechać. Dzisiaj jest, co jest dzisiaj? Już nie mam pojęcia, co jest dzisiaj. Już straciłem rachubę czasu przez te żniwa. Piątek. Czyli on powinien być gdzieś we wtorek albo w środę. Jakoś tak mniej więcej. Ciśnienie na zielonym powyżej 100. Jeśli tak będzie 120, 130 bar. Jest wystarczająco, u nas jest dużo kamieni, więc nie ma co nabijać większego ciśnienia, bo później mogą noski pękać, a wiadomo, noski to nie jest tania sprawa. Dobra, jest na 4,5, nie, jest na 5. Dobra, na razie niech tak będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przejedziemy parę razy, ewentualnie później się pogłębi jeszcze. Jedzie Grzechu za nami, widzę. To po prostu Grzechu se poleci, tam zrobić poprzeczniak. Oj, kogut nie działa, trzeba zamówić nowe. Działa.
Ja już jeden zrobiłem wczoraj.
Gdzie? Ten długi?
Tak w koło pojechałem, tutaj jak jest, znaczy jeden, w sensie jeden raz, jeden przejazd.
A raz, jeden przejazd. To pojedź sobie na razie tam, zrób ten poprzeczniak od lasu cały.
No.
A ja tutaj spruję to, nie? I ewentualnie tam jeszcze później pojadę i po ścieżce przejadę, nie? Raz.
No dobra.
Troszeczkę zmniejszymy. Cyk, dobra. No i dobra.
Jak na razie zapotrzebowanie mocy silnika na prostym, postalerzowanym już 75 mocy wykorzystane, spalanie 43 na godzinę. Tam chłopaki już rzucają wapno, widzę. Także już działamy z wapnowaniem. Mamy troszkę do rozrzucenia pól. Także nie ma co robić przestoju. Jeden dzień odpoczynku i lecimy dalej. Jakieś śmieci widzę, ktoś wyrzucił. Ajajaj. Ciekawe, czy tu podjedziemy. I tak twardo jest. Niby ma padać u nas na dniach. Jakoś sobota, niedziela. Ale czy popada? Nie mam pojęcia. Dobra, do siódemki sobie zredukujemy. Ściągniemy sobie blokadę. Czyli tempomat obrotów. Jest i Grzesiu. Talerzóweczką. Magnum miał ciężko, musiałem z górki jeździć, bo twardo jest, po prostu beton. Tam by trzeba było naprawdę, nie wiem, chyba quatraka i quatrak też na pewno by miał tam ciężko, żeby podjechać pod tą górę, bo jest naprawdę stromo. Także no, tutaj zrobimy to. Jadę na bazę, odczepiam się od Grubera i lecę po talerzówkę do Niemiec. Jesteśmy już na trasie, odczepiłem top downa. Jesteśmy na wysokości, no praktycznie Kostrzyna nad Odrą. Lecimy przez granicę do dealera maszyn w Zelow. Tam czeka na nas talerzówka Horsch 6-metrowy. Przetestujemy sobie go dzisiaj. W sumie nie dzisiaj, przez parę dni. Także zobaczymy, czy warto dopłacić do Horscha. Pomyślimy, zobaczymy. Przede mną gdzieś z godzinka drogi. Także widzimy się na miejscu.
Mają tu troszkę sprzętu. A tu jaki ładny New Holland na gąsienicach. CR. A ona ma header. Ja ci kręcę. Jesteśmy na miejscu. Jest troszkę tego sprzętu. New Hollandy. Tu jakieś pługi, horsze, siewniki, talerzówki. O, i stoi nasza talerzówka. Idziemy, założymy kulę, bo tam pewnie był inny rozmiar. Wziąłem dwa rozmiary. Ten z horscha, nie? Weszło. Jakbym nie wiedział, to bym pojechał prosto przez ten most, kurwa. A tam do 7,5 tony, nie? Siedzi.
Skoczył, to nie wyskoczył, nie?
Nie, nie. Przesunę się trochę w tą, nie?
Troszkę tam skoczył.
Do góry?
Daj te szmatę jakąś.
Jest.
A ja wiem. Tu jest dwójka.
Czekaj. Jest plus minus, jest oznaczone. Co trochę go do góry na cięgłach, nie?
Powietrze.
Dojechaliśmy już na pole. Szczęśliwie. Kurczę, jest tak strasznie szeroka ta talerzówka, że wszędzie na styk przechodziłem. Ludzie normalnie trąbili, bo się bali, że zahaczę o kogoś. Ale o nic nie zahaczyłem. Także udało się dojechać szczęśliwie. Teraz ją rozłożymy. Pierwszy raz u nas na polu. Horsch Jocker 6RT. Zobaczymy, co to pokaże. Czy warto? Na pewno warto. Chociaż zobaczymy. Składamy. Pomalutku, pomalutku, bo to nie nasz sprzęt. Trzeba dbać. <laughs> Pierwszy przejazd. Jak na razie jestem naprawdę w szoku, jak to ładnie miesza. Po prostu została sieczka z tego. Że kurde, no, zrobiło na mnie wrażenie i powiem wam szczerze, wbija się dość głęboko. Ustawiłem sobie chyba na dziesiątkę bodajże. To jest taka skala w tej stronie. Hydraulicznie się wszystko reguluje. Nie trzeba z kabiny wychodzić. Ustawiłem sobie na dziesiątkę i bez problemu się wbija. Jechałem tu prędkością 12 na godzinę, 13. I powiem szczerze, jestem zaskoczony efektem. Kurczę, trzeba chyba rozmyślić zakup. Jak tam, Bartek?
W porządku.
Idzie robota?
Idzie robota, idzie.
Dzisiaj cię przyuczę trochę na Magnumie, pojedziesz ze mną, nie?
No ładny sprzęcik przyszedł. Polszyka.
Na testy na 3 dni.
No i wszystko tak robi robotę widać.
Trzeba chyba rozmyśleć zakup.
No.
Tak, ale ósemka by się przydała, nie szóstka, tylko 8 metrów, nie?
A to jest szóstka.
To jest szóstka, nie?
Myślałem, że to jest ósemka.
Nie, do niego to do Magnuma jest za mała, nie?
Za mała, za twarda.
No ma 400 koni, wiesz, podciągnięte jest, to ósemkę bezproblemowo by sobie tu targał, nie?
Ósemeczka, no.
I fajne, bo wszystko jest hydrauliczne, nie musisz tam z kabiny wychodzić, nie?
No, wydaje, że coś tam 400.
I ten wał jest fajny, bardzo fajny. Tutaj jak się ziemia napcha, to samą ziemią ładnie ubije, nie?
O, skandala, nie?
Ciężko się to myje, nie ma co mówić, ale później jest efekt, nie? A te inne wały to się zapychają, ciągną się, kurde, i mamy tak samo w top-downie taki sam wał.
Jest efekt pracy właśnie widać to.
Jesteśmy z tego zadowoleni, nie?
Naprawdę fajna maszyna. Porównamy sobie z Farmetem. Przyjedzie do nas w przyszłym tygodniu. Tą maszynę mamy na 3 dni. Potestujemy, zobaczymy i porównamy sobie jakościowo wykonanie, efekt końcowy na polu, jak to będzie wyglądało, nie? Na pewno Farmet będzie tańszy od Horscha, nie ma co mówić.
100%.
Ale no zobaczymy, porównamy sobie. Warto sprawdzić, testować, bo wiadomo, kupić bardzo łatwo można i się zadłużyć.
No to jest najprostsze.
A żeby być zadowolonym później z tego sprzętu, to też druga sprawa, tak? Także no. Ładnie miesza, ładnie. Wilgoci też jest super.
Zobaczymy efekt po rzepaku.
Ale, o Jezu.
No a jak ruszy się, to czuć
Czuć.
Czuć, bo to jest wapno zmieszane z osadami sitowymi.
jest, nie?
Maksymalnie do tony się daje. Pierwszy efekt, zobaczymy.
Myślę, że będzie jakiś efekt z tego, nie?
Ile za tonę?
To na 358. Plus minus. Zależy od ilości.
Mhm.
Efekt za rok.
No tak.
Chyba jest. Czuć naturą, bo śmierdzi.
Tak.
To wystarczy delikatnie dotknąć, nie?
No.
To się tak nie kurzy, nie?
No.
Nie jest takie sypkie.
To w magazynie trzymają, nie?
No. W magazynie to
Pod halą. Tak. To my to trzeba dzisiaj rozrzucić, bo jak przyjdą burze czy coś, żeby to nie zrobiło się klejące, nie?
deszcze to no. Tak.
No to. Darku, weź tą szmatę i skrzynkę se zamknij.
Nie, fajnie się rozrzuca. Widzę, że nie pyli się tak za bardzo. To po prostu już jest grudka i ta grudka trafia wszędzie praktycznie. Teraz postaram się pokazać jakoś. Jeszcze to wymieszamy z ziemią. O! Widać, że to nie jest taka gruba gruda, po prostu widać, że to się rozwarstwia i fajnie całościowo się rozrzuca. O, super.
Jeździmy, jeździmy. Testujemy, testujemy. Już pierwsze hektary za mną. Jak na razie bardzo fajnie się robi talerzóweczką. Jeździmy 11 biegiem, 13 na godzinę. Głębokość jest ustawiona na 10. Naprawdę fajną robotę robi ta talerzówka. I ubywa w oczach, jeśli chodzi o wydajność. Wiadomo, tutaj głównym czynnikiem jest prędkość. Co sprawia właśnie, że to wygląda tak, jak wygląda, że to jest wymieszane, pocięte. I tak, pola ubywa w oczach normalnie. Aż się przyjemnie robi, co chwilę się pola zmienia. Czy co chwilę, no po prostu szybciej ubywa, jak człowiek przyzwyczajony do tamtej starej talerzówki 6-metrowej Xa Kvernelanda, to tam jedziemy 9 na godzinę, 9,3, 9,5, a tutaj jedziemy 13,5, 13, także jest różnica naprawdę kolosalna dla mnie. No talerzówka się spisuje, nasza natomiast dzisiaj stała na warsztacie. Grzesiu zjechał, bo piasta się znowu rozsypała, czy łożyska w środku i musieli wymienić. No niestety nie mieliśmy na zapasie już kolejnej piasty z nowymi łożyskami, dlatego już nie przyjeżdżał na pole Grzesiu, bo nie było sensu w sumie. A ja nadrabiam po prostu hektary. Do poniedziałku mamy tą talerzówkę, więc chcę ją wykorzystać jak najdłużej, jak najlepiej. Także już się kurczę zaczął sezon 2024. Znowu od nowa trzeba uprawiać, siać, nawozić, głowić się. Jakie nawozy, jakie środki, za ile się sprzeda, czy ile deszczu spadnie przez cały rok. Zaś znowu będzie stres, martwienie się o to, co się zbierze, jakie plony będą, czy powschodzi, czy nie powschodzi. No ale co, takie to jest życie na farmie właśnie. To nie jest takie proste, jak się wydaje. Każdy rok jest inny.
Nie przewidzimy wszystkich rzeczy, niestety nie mamy wpływu na pogodę, na maszyny, na to, co się będzie działo na polu. Znaczy, po jakiejś części mamy wpływ, ale nie taki, jaki byśmy chcieli. O, no tak, niestety tak jest. Jeździmy, jeszcze jeździmy. Zrobię jeszcze dzisiaj kawałek 5-hektarowy. <clears throat> Skończę go. Na dzisiaj to by było chyba tyle talerzowania. Już sobie odpuszczę. Zmęczenie już mnie troszkę dopada, a wiadomo, nie można się przemęczać zbytnio. <clears throat> Zmęczenie jeszcze mnie nie dopada, ale jadę sobie po prostu odpocząć troszkę wcześniej, żeby jutro rano być wyspanym i znowu działać. I tak, zaraz ma niby u nas być burza. Zobaczymy, czy faktycznie popada. Fajnie by było. No i tak, jeszcze wapno rozsiewamy cały czas. Chłopaki już zjechali. I no, jutro dalej rozrzucamy wapno, talerzujemy i szykujemy się pod rzepak.
Jest kurwa YouTuber. Trzeba się rozebrać. Bo człowiek już 110 stopni. Widzisz?
No. To nie jest, to już zwykłe wapno jest, nie?
Tak.
Magnezowe.
Po wczorajszym orkalu.
Orkol zalepił, nie? I to bardziej sypkie chyba jest.
Kurwa tu sypie.
Co to? Chłopaki działają. Chłopaki działają, rozrzucają wapno. Tata za kierownicą. Jedziemy zobaczyć do Grzesia, jak mu tam idzie na madach z talerzówką. Jak tam wymieszało. Dzisiaj troszkę deszczu spadło u nas, także wydaje mi się, że powinno być ok na madach. Co tam kierownik? Jak idzie?
Idzie, nie? Tam już zrobiłem.
No.
Tak było.
Te poprzeczniaki jeszcze, tak?
Teraz poprzeczniak, nie?
Aha.
Poprzeczniaki tu zostały.
No.
Będzie zrobione.
Co idzie, nie? Robota.
Idzie.
Łożysko się nie grzeje?
Nie, wychodziłem niedawno, patrzyłem, się kręci wszystko.
No.
Wczoraj normalnie mi stanęły te.
Tak? Talerze?
Stanęły talerze i to wiesz, które łożysko?
Te co mieliśmy.
To co zakładaliśmy, kurwa.
A wiesz, kto je robił, nie? <laughs> No.
No, ja tam miałem, kurwa, udział.
<laughs> Stary, poczciwy X. <laughs> Kurczę, rozpadało się, deszcz pada. Dobrze, dobrze, niech pada. Wilgoci będzie. O, wał pozalepiany. A to jest ziemia właśnie. Teraz jak pada tutaj na tą adę, to fajnie uprawić sobie. Fajnie, mięciutko. Można fajnie wymieszać tą ziemię. Zobaczcie, jaka gruda. To jest to, w tym jest potencjał. Jest dobrze.